Ty. Ktoś mnie widział tutaj. Ci goście widzą mnie.
Gdzie?
Tam, no oznaczyłem ci z tyłu na żurawiu. Jest dwóch gości. Trzeba, wiesz co zrobić? A to do nich nie lecę, moment. Albo lecę do nich dronem.
Czekaj, czekaj. Ty puściłeś drona z bombą?
No, tak.
Dobra, to ja też. Tylko poczekaj.
Dostał ktoś?
Co?
Dostał, powalony teraz. A, drużyna wyeliminowana.
Dobra, drużyna wyeliminowana.
<laughs> Tak.
Załatwiłeś? No jeszcze tutaj są drudzy, nie?
Ale dostał sej, to nagram, nie? Bo <laughs> go musiałem rozwalić, wiesz, jeszcze później strzałem jedną pestkę chyba dostał.
No, dobra.
Co się dzieje? No to jakiś swarm jest w WSP. Został. Na 5 dodatków i sej.
Wiem, ale to był ten podniesiony z ziemi.
A jednego to ktoś inny musiał rozwalić gościa.
Dobra, słuchaj, to co robimy?
No tam są goście byli, poczekaj, tutaj biegali gdzieś, nie?
Słuchaj, dawaj tutaj idziemy, Piotrek, i gdzieś wylądujemy sobie.
No. Ale to będą nas widzieć, nie? Jak lecimy się, wbijamy.
Aha, bo ja nie mam tego.
Zająć.
Czekaj, ja jeszcze bym do sklepu poszedł, wiesz, sobie po...
To jest sklep, ale czekaj, muszę uważać. Tu masz.
Dobra, mogę lecieć?
Czekaj.
Nie wiem, jakieś blaszki chcesz sobie kupić? Dobra, blachę kupiłem na max.
Samoranimkę mamy, nie? Skrzynię z pancerzem. Dobra, skrzynię z pancerzem kupiłem. Idziemy.
Mam trochę mało ammo, ale okej. Damy radę.
No weź coś zaznacz, nie? Sensownego. No dobra, ktoś mnie widzi, nie? Ktoś mnie widział. Jak wylądowałem na dachu, nie?
Spokojnie, Piotr.
Tam są goście.
Spokojnie, Piotrek. Słuchaj, ja bym się tutaj nie ten, już nie wychylał. Ty trzech zabiłeś, a ani jednego łochu.
Nie, no to masz 0. U mnie.
Nie wiem, ani jednego. Słuchaj, ile masz ammo?
A. No kurde, nie mam właśnie dużo. 92, 55, a kupiłem skrzynię z pancerzem, no.
No, bez sensu.
Ale do tego mam. Do... O, uwaga.
O, czekaj.
O, ktoś lądował. Operator dźwigu.
Tu są snajperzy.
Coś słyszę, jakieś hałasy na dźwigu.
Dobra, Piotrek, słuchaj, nie strzelamy się, nie?
No wiem.
To mogłem być ja, bo ja trochę ten. Nie strzelamy się. Czekamy, tutaj strefa się zmieni, zobaczymy, co będzie później, nie?
I obserwujemy, gdzie są ludzie, no.
Mhm. Ja mam nalocik.
Ja z góry tutaj zawsze mogę też pokarać ludzi, bo mam dobry cel, nie? Na niektóre partie.
Chcesz strażnika SC mieć?
Nie, a co to jest takiego? To jest to jakaś fala.
Nie, to jest ta bieda dmuchawa.
No wiem. Sens.
Wróg pojawił się w okolicy.
O!
Nie, tutaj koło nas spadał.
Ktoś przelatywał, tak?
Tak, tam wpadają, wiesz, zawsze.
Kurde, ja tam nie widzę właśnie, tak akurat tamtego miejsca nie widzę z tego.
Ale nie ma sensu, Piotrek, strzelać, spokojnie.
Ale wiem, ale nawet jak ktoś wyjdzie tam, że mógł, wiesz.
O!
Ale...
Po co strzelasz, Piotrek?
Dobra, powalony, powalony. No i wszystko. To jest spokojnie, to jest z daleka, no.
O!
Co jest? Skąd?
O Jezu, Piotrek, ratunek.
Skąd? Skąd?
Podniesiesz mnie? Z dołu. Piotrek, no kurwa mać.
No ja tu przecież bym nie szedł, tutaj też mnie widzą, słuchaj.
Ja pierdzielę.
O, tutaj ktoś też do mnie strzela, no. No spokojnie.
No dobra, spoko, spoko. Ja sobie tam przylecę jeszcze i ten.
No wróć, bo to jest żart, nie?
Widzisz, tak to jest, jak się strzela, nie? Dobra, ty masz dobrą miejscówkę, ciebie nie widać, wiesz?
Twój towarzysz wraca do gry, dobra robota.
Tam masz, no. Ale tutaj uciekaj od razu do mnie, wiesz, to tak? Skąd ja wiem? O, tam jednego widzę, kurde, ale mam...
Oj!
Dobra. Ja pierdolę.
Oj, kurde!
Skąd?
Piotrek, podniesiesz mnie? Podnieś mnie.
Tak, tak. No, nie.
Będę mówił ci, jak ktoś będzie biegł.
Skrzynie z zaopatrzeniem uzupełnione, radzę korzystać.
Dobra, to pilnuję.
Piotrek, Piotrek, poczekaj chwilę. Dobra.
Czekaj, tego strażnika kładziemy? Nie, tutaj nie ma sensu.
Nie, bez sensu.
Ktoś chodzi tu. No, czy to ty taki?
To ja chodzę, spokojnie.
No ale to w ogóle nie jest...
Oj!
Ej, to tutaj... Po co tam w ogóle?
Wiem, spoko. Piotrek, rzuć tą skrzyneczkę z blachami.
Aha, ja już mam maksa. A, czekaj. Wyposaż. Dobra, już mam maksa.
Tracicie teren, ruchy!
Dobra, jak ktoś wiedzie, to ja pójdę.
Ty masz jeszcze ten, nie?
Ja mam już maksa.
Ile masz blach?
No maksa. Już więcej nie mogę mieć.
Dobra. Słuchaj, Piotrek, lecimy tu na dach, nie?
Lecimy gdzie? Ja mam dobrą maskę, nie? Także spokojnie.
Dobrze.
Ja mogę wylecieć drugi, nie?
A, tu na dach.
Gdzie? No tak. Tam? Goście lecą. Na który dach?
Nie, Piotrek, czekaj, czekaj. No, gdzieś trzeba coś skumać, Piotrek. Dawaj tutaj, wiesz chyba.
Tutaj, tutaj, na ten dach, no. O nie.
O, plecy. O kurwa, mać. Dasz radę, Piotrek, mnie podnieść?
A gdzie jesteś?
Czekaj, jestem tu. No tu nad tobą.
No zejdź na dół.
Dzięki. No kurde, odpalaj blachy. O, ja pierdzielę.
Cała czwórka.
Dobrze.
Zbliża się chmura gazu. Nowa bezpieczna strefa namierzona.
Kurde, jakieś lagi mam. Widzisz, co się dzieje? Jakie lagi miałem, ty?
Zbliża się gaz. Przebić się do bezpiecznej strefy. Zbliża się gaz. Oznaczamy nową bezpieczną strefę. Misja wykonana.
Co się wydarzyło w ogóle, to nie wiem.
Ale tam jak gości w ogóle pokosiłem, <laughs> trzeba nagrać ten mecz. No.
Do wszystkich drużyn, ekstrakcja w drodze. Przypnijcie się i czekajcie. Zaraz was porwie.
Co tu się w ogóle działo, nie wiem.
No.
A dobrze, tam już kurde byłem blisko, że wiesz, zginąć jak ciebie ten gość składał, co wszedł, ale zdążyłem blachy założyć i na blisko podchodził, się czaił.
Dobra robota!
I udało mi się wygrać, nie?
Napawacie nas dumą!
Ten pojedynek, na szczęście.
Czas na ocenę. Udało ci się przejść przez to gówno. Dobra robota.
Tak, ani razu nie zginąłem, nie?
Niech cię, Twardy z ciebie sukinko.
<laughs> Przestań.
Pozostańmy w gotowości, przed nami jeszcze kupa roboty.
No.